Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Preline, no i witam was w specjalu na pięćdziesiąt widzów. Będzie to troszkę taki troszkę bolesny dla mnie special, bo jak widzicie na ekranie Slender the eight Pages. Kurczę, grałem w to już bardzo, bardzo dawno temu, ale kompletnie nie pamiętam tej gry. Wiem, że jak będę się odwracał, to będzie źle i wiem, że już mnie ciary przychodzą. Fuck. Nie ma jakoś jeszcze specjalnie późno, ale... Ale cóż. Ogólnie wybaczcie tutaj za kamerkę, bo niby oświetla, niby oświetla. To światło aż razi mnie po oczach, jednak... Jednak, jednak, jednak. Fuck. To jest z moich okularów takie coś się odbija i prawie się przez to obsrałem. Kurde, kurde. Ale będzie beka ze mnie, naprawdę. Nie będę tak jak kiedyś mówił o sraniu i w ogóle. E, latarka F, ok. Troszkę za duża czułość, ale na shift się biega, ok. Zaczynamy naszą slenderową przygodę. Kurde. Nie no, jest klimat na pewno. I to jest to, co buduje grafiki. To jest to, co buduje właśnie takie gry. Nie pamiętam, na czym były te kartki. Ale ja już tu coś widzę, ja już tu coś widzę. Dajcie se siana, fuck. Drzewo mnie przeraża. Mm, jak będę się tutaj wydzierał, to pobudzę cały dom w sumie. Chociaż nie tyle co pobudzę, co na pewno tutaj zwołam. Więc postaram... Spokojnie, spokojnie. Chciałem tutaj sobie jeszcze zmienić czułość, ale widzę, że już po... Co to tam jest? Jakaś zbugowana trawa. O fuck. Ciary, ciary, ciary. Szukamy karteczek, tak? W ogóle coś tam widzę co chwilę tak po lewej. A, to pewnie przez mój upieprzony monitor. Dopiero teraz ogarnąłem, jak bardzo upieprzony on jest. Nie wiem, w którą iść stronę. Jak mi się troszkę latarka podładuje. E, bo z tego co wiem, to tutaj chyba... Aha, tam są takie drzewa. Okej, to jest taki jakby efekt. Kurczę, ta gra jest stara jak cholera, a... A potrafi przerazić człowieka. Dobra, na razie jeszcze... Fuck. Na razie jeszcze konfrontacji z Slenderem nie... Nie, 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 nie. Te dźwięki to po prostu jest dla mnie zbyt wiele. Jeśli nagranie w którymś momencie się przerwie, czy coś w tym rodzaju, to wiedzcie, że... że nie wytrwałem. Chociaż raczej powinienem.
Fuck! O! Wypieprzać. Nie, nie, nie. Teraz będzie spokojnie. Dobra, mamy jedną karteczkę. Będziemy sobie chodzili. Wszystko będzie fajnie. Bez żadnych problemów. Aż się podrapię po karku. Ogólnie jest w miarę ciepło, więc... Pamiętam, kiedyś czytałem pod właśnie filmami ze Slendera, żeby trzymać się tej głównej ścieżki, ale my będziemy tutaj na hardcora biegli. Fuck, co chwilę puszczam myszkę. To może być mój błąd, naprawdę. Nie używam sprintu, odpoczywamy sobie. Wszyściutko na luzie. O kurde, ale jest klimat. Po prostu gdy te bębnienie już w tym momencie się pojawia, to e, po prostu ciśnienie rośnie. I po prostu wyszukujemy różnych takich szczególików. Mm. Różnych takich szczególików. Ogólnie postaram się oprzeć, bo żeby było mnie lepiej widać. Fuck. Chyba lepiej iść ze zgaszoną latarką. Zero jakichkolwiek. Zero jakichkolwiek po prostu. Coś, coś tam widzę, coś tam widzę. A nie, to brud na moim monitorze, nieważne. Dobra. Fuck! Nie, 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 nie. Fuck, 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 fuck. Wypieprzamy, wypieprzamy stąd czym prędzej. Nie chcemy na jednej kartce polec, przecież kiedyś zebrałem dużo, dużo więcej. Nie, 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 ja nie chcę w tą grę grać. To nie, to nie jest gra dla mnie. Ale dobra, dobra, nie daliśmy się złapać, to jest najważniejsze chyba, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. To bębnienie po prostu rozwala mi głowę. To nie jest gra dla mnie zdecydowanie. Jak będziecie chcieli zobaczyć sobie jakieś filmy, gdzie ludzie po prostu przechodzą sobie całą grę, to na pewno to nie u mnie. Z tego co wiem, chyba nawet jeśli się osiem kartek skompletuje, to i tak to nas po prostu zabija, więc ogólnie postaram się przyciszyć mój głos na nagraniu, żebyście się bardziej wczuli w mój klimat, chociaż pewnie i tak będziecie po prostu sobie z tego bekę robić, bo jak to jest zazwyczaj. Ale zagrajcie sobie, to już całkowicie jest inna, inna rzecz niż po prostu oglądanie. Jak ja, ja też kiedyś po prostu bekałem się z wszystkich, a gdy zagrałem, już nie było tak ciekawie. Mamy jedną kartkę, to jest straszne. Wiem, że gdy widzę Slendera, muszę spieprzać. I wiem, że mam się nie odwracać. Ogólnie przed chwilą go nie widziałem, a wiem, że za dużo komentuję. Nie, przez to nie, może, nie mogę się za bardzo... W... Dobra, jesteśmy tu, gdzie byliśmy. Nie mogę się przez to za bardzo wczuć. Ale to chyba lepiej.
To chyba, chyba lepiej. Ja wiem, że ten skurczybyk jest za mną i... I to właśnie wywołuje takie napięcie. Komar tutaj sobie zabiłem go. Gnoja. Tak sobie myślę, że teraz jakby na przykład ktoś wszedł do pokoju, to przyprawiłby mnie o zawał. O kurde. Się na special zdecydowałem. Pójdę ścieżką, może coś pozdobywam. Troszkę ciemno, jasno. Ciemno, jasno. Może tak troszkę się chociaż rozluźnię. Nic za mną nie ma, na spokojnie. Fuck, jak ja nienawidzę budynków, nie? Jak po prostu gram w jakiś horror, a widzę budynek, to mam się po prostu obsrać. Spokojnie. Spokojnie, bez nerwów. To tylko gra. Słychać moje kroki. A co tu na ziemi jest? O, tam są te takie... Te takie, ten teges. Fuck, ale się wczuwam. Ale się wczuwam. To jest właśnie problem, bo tutaj w tym momencie, gdy mamy jedną kartkę tylko. Ja się czuję, jakbym miał ich osiem i choćbym miał po prostu zaraz z nerwów. Nie, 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 ja sobie idę z tego budynku. Spokojnie. Może wrócę tu później. Spokojnie, spokojnie. To tylko gra. Na luzie sobie do tego podejdziemy. Przy okazji coś z monitora sobie ściągniemy. Wypadałoby go umyć raz na jakiś czas, heheszky. Wrócimy tu jeszcze spokojnie. To nie ma być materiałem. Fuck. Może ja może nie będę lepiej zbierał tych karteczek, już zaczynam się jąkać, fajno. W tym momencie zaczyna się już troszkę bardziej hardkorowo. Nie odwracać się za siebie to podstawa, ale biorąc fakt, biorąc pod uwagę fakt, że jestem idiotą, to to już całkiem inna sprawa. Fuck! Uff. To nie, to, to było naprawdę dla mnie, może nie dla was, ale dla mnie to na pewno było mocne. Będę obserwował tutaj sobie F P S w tym momencie. Może przez to się trochę rozluźnię. Tam już byłem. Nie, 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 nie. Chyba wypadałoby szybko wyjść z tego budynku. Czy tu jest wyjście? Ja mam nadzieję, że ten skurczybyk za mną nie idzie, bo byłoby nieciekawie. Tutaj fajnie chociaż coś widać. Nie, z tego co wiem, od iluś tam kartek on dopiero wchodzi do budynków za nami, więc... Ale i tak się boję.
Ogólnie w sumie to ja mam taką już świadomość. I przez to się chyba mniej trochę boję, ale... Ale i tak mnie ciary przechodzą strasz. Fuck. Tutaj jest wyjście. Uff, dobra, nie skupiamy się zbytnio na szczegółach. Fuck. Nie, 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 nie. Kolejna muza. Idziemy dalej, idziemy. Wypieprzamy stąd. Wypieprzamy z tej budy. Uff. Jestem ciekaw, co bym zrobił, gdybym zgubił się w lesie w nocy. W ogóle nie wiem, czemu ta postać jest w lesie w nocy. Z tego co wiem, jedynie jestem dziewczyną. Ale nic tutaj bardziej, jakichś większych szczegółów nie wiem. O fuck, tunel. Ale to może i lepiej. Schowamy się w tunelu. Slenderek nas zostawi i wszyscy będą najszczęśliwsi po prostu w świecie. Widzę coś. Czy to jest kartka? Tak, to jest kartka. Na moje, na, na moje nieszczęście niestety. Ken Brown. <gasps> Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Ja się Slenderowi nie dam. Wypieprzamy sobie. Cholera za nami wlazła do tego tunelu. Oa. Co ty sobie wo... Fuck! Uff. Nie, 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 nie. Nie oglądać się za siebie. Po co ja się w ogóle oglądam jak ostatni cwel? Ech, obsram się naprawdę. To nie jest gra dla mnie. Nie, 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 widziałem tam już takie... Więc... Tutaj za bardzo i tak nic nie widzimy, to może oszczędzajmy latarkę. Boję się teraz zbierać te kartki w sumie, bo... Bo, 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 bo... W tym momencie on nas może łatwo złapać. Kurde, jest klimat. Klimacior jest. Coś tam, coś tam widzę. A nie, to znowu syf na monitorze. O mój Boże. Muszę go kiedyś umyć. Dobrze, że on jest za mną. To jest, to jest... O, coś z boku widziałem, ale to chyba moje tylko wyobrażenia. Jak wiadomo, ludzie po prostu podczas gdy się boją, mają taką wyobraźnię chorą, że, że to się w dupie nie mieści. O kurde, co chwilę się przybliżam i oddalam, ale to chyba dobrze, bo się w tym momencie bardziej się skupiam na grze. Hmm. Aż się posilniłem. Nie płot. Dobra, musimy się oddalić od płotu, bo to jest najgorsze, co możemy zrobić w tej sytuacji. Fuck. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, głupi cwelu. Dobra, druga strona. Co, co, co to się stało? Spokojnie, spokojnie, bez nerwów. Tak powinno się grać w gry.
Dobra, mamy pięć kartek. Możemy kończyć. Fuck. Wypieprzamy. Czym prędzej z tej budy. To nie jest gra dla mnie. Nie, to nie jest gra dla mnie. Będę sapał, dyszał i po prostu wszystko co możliwe. Nasza postać chyba zaczyna się również bać. A to niedobrze. Ja bym w sumie w tym momencie dyszał i ryczał i wszystko co możliwe, ale... O kurde. Ja się cieszę, że ja sam w domu nie jestem, nie? Ja bym po prostu obsrał się. Nic nie widzimy i to może lepiej. Mm, oprzemy się. Ja tak za każdym razem się nachylam i sobie krzywię kręgosłup. Mm, <laughs> Tak w sumie się zastanawiam, że mógłbym sobie zapauzować grę i zrobić przerwę, ale nie, bo wtedy może klimat się zmienić i mogę się nie bać, a o to w tej grze chodzi. Widzicie, gadam po prostu o tak bezsensownych rzeczach, że, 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 że aż sam się tego boję, ale to po prostu tak wpływa na mnie strach, tak? Na każdego wpływa inaczej. Na mnie wpływa tak strach. Slendera dawno nie widziałem i wolałbym go nie zobaczyć już do końca gry w sumie. Coś mi tam... Fuck, oglądam się po pokoju. Wy raczej tego nie będziecie widzieli. Bo chociażby mi coś tu się działo, to jest tak ciemno, że... Fuck! Uff, po co ja się oglądam? Preline, ty głupi cwelu. To jest straszna głupota się w takich sytuacjach oglądać za siebie. Ale też chcemy mieć pewność, tak, że niczego tam nie ma. Tak? Tak, właśnie popatrzyłem sobie na moje łóżko. Popatrzyłem. Jeśli chcecie jakieś odcinki z kamerką, to oczywiście mogę zrobić, ale... Ale kurde. No nie no, ta gra to jest po prostu nie na moje nerwy. Pójdę sobie później pograć w Lolo, w Lola. Dla relaksu i spokoju. Kilka osób może powiedzieć, moich bardzo, bardzo starych widzów, że już kiedyś w to grałem i że nie ma takiego klimatu, ale uwierzcie mi. Uwierzcie mi, jest gorzej niż chyba nawet pierwszym razem. Bo poprzednim razem było to na nocce z, kum z kumplami po prostu i miałem... No, chociaż koledzy mnie straszyli, to w sumie i tak. Klimat był tak czy siak. Jednak... Co to się stało? Ten płot mnie najbardziej denerwuje. Ogólnie nienawidzę gier. E, takich po prostu, gdy mamy jakieś pomieszczenie, tak samo w tym budynku właśnie. Może byłaby tam kartka, ale...
Ale bałem się to sprawdzić, tak? Znowu jesteśmy wokół tego drzewa, błądzimy tu po tym pieprzonym lesie. Slender, ty szmato, się z nami zabawiasz. Ech, przykupiłbym cię. Za nami idzie. Tak. Fajnie było obejrzeć się za siebie i, i w tym momencie, gdyby on nie wyskoczył, tak? Ale... Fuck, wypieprzaj. Myślisz, że się ciebie boję? Co ty sobie wyobrażasz? My wypieprzymy ci. My jesteśmy dziewczynką, jestem Anią. Zaraz przywołam Tibersa i już nie będzie tak śmiesznie, kolego. O! Zniknął sobie. To jest właśnie najgorsze, bo gdy my się obracamy do przodu... Nie wiem, czemu tutaj pokazuję... Kurwa mać. Wypierdalaj, wypierdalaj. Bo gdy my się obracamy do przodu, to po prostu on może się za nami zrespić. A tego bym bardzo, bardzo nie chciał. Kurczę, krążymy wokół tego drzewa. I lipa straszna. Ale chociaż mam latarkę tyle. Wypieprzaj. Wypieprzaj. O mój Boże. Mm, w sumie po dłuższej grze to już nie jest aż tak bardzo straszne, ale... Tu, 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 tu. W ogóle nie wiedziałem, że prawym można latarkę zapalać. Cały czas na F się bawię. Dobra, to teraz... O! A co tu pod nami świeci? Ej, w ogóle nie umiem żadnych obiektów znaleźć, o co chodzi. E, tu, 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 tu. Nie wiem, o co chodzi naprawdę. Coś mi się tu pojawia, takie cienie, widzicie? Czy tylko to u mnie tak widać? Raczej na nagraniu również, takie... Taka mgła, o tak powiem. Coś tam, coś tam widać między drzewami, ale wolę... Wolę się nie orientować, o co tutaj chodzi. Jak teraz już na pewno nie wejdę do tamtego budynku, jak... Jak, jak, jak po prostu tam przyjdę. Fuck. Ciary lecą. Fakt, iż nie jestem sam w domu, po prostu podbudowuje mnie. I wiem, że gdy otworzę drzwi, to zaraz od razu w pokoju obok jest ktoś. A tam Slender! W sumie powiedziałem to teraz i zacząłem się bardziej bać, więc... Więc chła, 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 chła. Chła, chła. Fuck. Fuck. Geju pieprzony. Szmato ty. I co, i co? Nie macie tam. Speniałeś, Slender. Puszczam sobie myszkę, tak nie wiem, po prostu, żeby się, jakby to wam powiedzieć, odstresować? Mogę, nie wiem, czy mogę tak to fuck nazwać. Jezus! Nie, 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 zostaw mnie, ty szmato! Zostaw mnie, drzewo, fuck! Nie.
Aż mi kolano tak zaczęło dygotać. Okej, page pięć na osiem, także myślę, że w miarę nie trzęsą mi się tak ręce jak kiedyś, ale... Ale kurde. Masakra. Dobra. Jesteśmy w menu głównym, także już tutaj nie mam się czego obawiać. Cóż, to był taki mini special, mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeśli chcecie więcej Slenderów, bo są oczywiście jakieś sanatorium, nienawidzę, więc nie polecam. Kurczę, wypieprzaj z tym dźwiękiem. Są różne sanatorium, tak i tak dalej, ale... Ale nie chciałbym w to grać, ale jeśli szybko wbijemy sto siedemdziesiąt pięć widzów, coś w tym rodzaju, to... Za mną nikogo nie ma, jedynie moja kołderka, rozwalone łóżko, więc... Więc w miarę okej. Także cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do bania się ze mną w kolejnych takich horrorowych seriach. Dzisiaj jest piątek, sobota, czwartek? Nie wiem, nie mam pojęcia. Więc może nazwę jakąś konkretnie tą serię. Jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Razem z moimi ciarkami się z wami żegnam, także siemanko, cześć, yo.